Siema widzowie, z okazji Night Marketu, który pojawi się za niedługo. Podam datę na końcu filmu. Zagrałem Sexy IMMORTALEM 3 o kupno całego Night Marketu. Jeśli przegram, kupuję mu wszystko. Jeśli wygram, on mi kupi. 1000 lajków i kupuję losowym widzom skiny z Night Marketu. Zostaw suba i komentarz.
Mnie po prostu, dobra?
Ej, co jest? Czemu? Co jest? Co jest? Co jest? W markecie wydasz na tak z 1000 zł, nie?
No. Nie, kolego, kolego, w najlepszym wypadku ty wydasz na mnie w Night Markecie tak z 1000 zł.
<laughs> Mam w ogóle nowe kolorki.
Pozdro.
Widzowie to napiszcie, czy są git, czy nie.
Dobra.
Pozdro. No, a ty gdzie? Pozdro.
A ja jestem CT.
<laughs>
Aha. To jest niesportowe zachowanie.
A wiesz, nawet ty nie masz szans, stary, ze mną.
Dobra.
No widzisz, jak już teraz na mózgu grałem?
Mega, mega mnie na mózgu grałeś, no powiem ci. No nie spodziewałem się to na pewno, że takie zachowanie będzie.
A? Mam nadzieję, że mi się w Night Markecie trafi ten. Karambit jakiś, River stary.
A, karambit, tak.
O tak. O tak.
No i to prawda jest, ale jak nie chciałeś mi powiedzieć, czemu nie chcesz grać Reyną, a ja Jetką, to myślałem, że jakiegoś smokera pikniesz. Mówię, muszę wziąć Chambera.
<laughs> No.
110 mniej, 110 mniej.
<laughs> No przecież no stary, dobra, to tak.
Ajajaj, ajajaj.
Karambit River i Butterfly jakiś, Butterfly jeszcze nie miałem, nie?
Nie, nie, no to dopiero począteczek. To dopiero począteczek, to dopiero począteczek.
Butterfly jeszcze nie miałem.
O Fagacie jedyne co mogę powiedzieć to, że jest to sexy cipka spod Konina. Nie wiem, czy słyszałeś.
<laughs> Wiesz co, do zera będzie, stary.
Ja pierdolę. Nie.
<laughs> No co się dzieje? No wytłumacz, no. Chcesz stracić tyle pieniędzy?
Nie wiem, nie wiem, jakieś problemy.
A ty?
Nie, nie wierzę, że w takim miejscu stoi.
<laughs> O bo...
Piknij na maina, piknijmy na maina. Nie. Nie! Dlaczego? Ja myślałem, że ty mi podchodzisz. Myślałem, że ty mi podchodzisz mida, byłem przekonany, nie?
<laughs> Stary, ty masz Immortala 3 w piku, nie?
Nie wiem, nie wiem, chyba ketchup.
Nie! Tak jest!
Nie, te flesze, te flesze, te flesze. Nie, te flesze to jest taki game changer.
Jest.
Okej.
Tak jest. Nie no, stary.
Nie wiem, na takim farcie jakimś grasz, na takim farcie.
<laughs> Jakie farcie. Tego Immortala.
Normalnie, nie, i teraz Jezus Maria.
Immortal free, nie? W piku. No.
No kurwa, Mociuk, się przestraszyłem.
<laughs> O jest! Tak jest, tak jest!
Jak tam? Przecież ja tepnąłem! Przecież ja tepnąłem! To było widać!
<laughs> To jest...
To było widać, ja tepnąłem. Aha.
No! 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 Co się dzieje?
Od początku, Michał, proszę cię.
<laughs> Nie! Zagramy rewanż o Wandala kuronami.
Proszę cię. Nie, proszę cię, Michał, bo to...
Nie, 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 nie.
Proszę cię.
Jakie od... Nie, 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 jakie od początku.
Chodź, chodź do lobby. Chodź, proszę cię, proszę cię.
Nie. Może zagramy stary rewanż o Wandala kuronami.
Proszę cię.
Co ty na to?
Dobrze, chodź, proszę cię, proszę.
Ale nie, ale to kończymy ten, kupujesz mi cały night market i gramy o Wandala kuronami jeszcze.
Do połowę, Dobra, i o połowę Nightmare.
A gdzie jesteś? Co?
W lobby jest.
<laughs> Jakim lobby? <laughs> Wyszedłeś? <laughs> Czyli wygrałem.
No tak się...
Jest? To teraz rewanż o Wandala kuronami.
Nie no tak...
Ale ty jesteś...
Najlepsze, bo teraz że możesz się wyhealować, możesz dać flesze, masz <laughs> kolejną szansę.
<laughs> Ale nie ma starszą, to odgapiasz piki. No nie! No nie! Nie dostałem ani razu twoim... Ale zepsułem teraz, nie? Bo tylko nie mam wstawanego Immortala, pozdro.
A, boostowany Immortal, no tak, bo tam Immortal 1 w piku jest, ślimaczku.
O nie!
Nie, ja pierdolę.
Nie! Nie!
Ja nie miałem miejsca na podkładce na taką akcję, ale ty jesteś tutaj oszuścikiem.
<laughs>
Jeszcze mi nie pozwolił kupić tutaj.
No operatora kupiłeś!
<laughs> No bo dałeś limit pieniądze, no.
No nie, no operatora nie mam szans, no.
No co, teraz? A, dla odmiany pójdziemy.
No nie! Nie!
Dobra, ja już widzę, po obrońcach to ja się nie dziwię, że ty mnie do zero złupałeś. Kolego.
A przecież ja cię aimowo zniszczyłem, kolega, ty na mnie czekasz z operatorem.
Jak Aimo...
No jesteś największym śmieciem z tym operatorem! Jak się ja nie grałem ani razu, nie grałem z operatora w ogóle.
No bo ty nie umiesz grać z operatora, a wiesz dobrze, że ja uwielbiam.
No i ma szans, stary, na operatora, nigdzie nie piknę bez smoka.
No i co?
Gra z operatora. Czy ty masz godność?
Koniec żartów! Już po was!
<laughs>
Nie. No cześć. <laughs>
Właśnie tak. No nie ma szans na operatora grać.
No nie masz, tak samo jak nie było szans.
No nie ma, no co to w ogóle ma być? Na B.
Okej.
No nie, no co ty robisz?
Ty nawet z cheatami sobie nie radzisz. Wyłączaj te cheaty, wyłączaj te cheaty.
<laughs> Jakie cheaty? No nie, no ty znowu z tym operatorem musisz.
<laughs> No ale ty mnie tam chciałeś zmiażdżyć po obrońcach, no przecież to jest...
A ja ci miażdżyłem w sposób normalny i uczciwy.
Tak?
A ty mnie z operatora.
Dobrze, to mam wywalić operatora. Mam wywalić operatora.
Tak, tak.
Dobrze, i idziemy B.
Tak, tak.
Bez cheatów teraz. Nie! 149!
<laughs>
149! Jak to jest możliwe? 1 HP! Jak to jest możliwe?
Nie mam pojęcia.
Jak? Powiedz mi jak.
Nie mam pojęcia.
Powiedz razem uczciwie maina. Kto pierwszy kogo wyjmie po prostu, dobra?
Ej, co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Co?
Ej, o!
No. Piknij dół.
Pikujemy?
Ale dół, no.
A tu już wiecie, nie no, ty wcelowany byłeś. No widzisz? No widzisz, no to to jest
Nie. Ale ja teraz w ogóle nie miałem głowy strakowanej. Nie miałem głowy strakowanej.
normalny pojedynek gamerski, już nie wygrywasz. No nie, no już mi się nie chce grać, no nie, no.
No, bo przegrywa kolega chyba.
Szeryfy chodź, chodź szeryfy, nie? Jak mężczyzna, nie Spektrum, nie Spunk.
A szeryfy jak mężczyzna, bo zwykłej rundy nie potrafisz normalnie wygrać. Dobrze, dobrze. Oj, przepraszam.
No co nie?
<laughs> Nie trafiłem.
No, widzisz, jak prawdziwy mężczyzna na szeryfy szans nie masz.
Ajajajajaj, ajajaj.
Znowu szeryfy.
Dobra, jeszcze raz. No nie, jeszcze raz.
No widzisz, no przecież na taki...
Nie, ale to nie jest po prostu, ja widziałem twoje ramię, a ty mnie już byłeś dalej od ścianki i mnie widziałeś więcej.
<laughs>
Miałeś piknąć. Jak mężczyzna, jak mężczyzna miałeś piknąć, a jak pusia zagrałeś.
No piknąłem, dojechałem! Ej, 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 dojechałem od razu maina i ty ciebie nie widziałem.
Jak pusia, jak pusia.
No to dawaj, nie, o szeryfie mi, to da mi.
No właśnie, no dojechałeś. Ja jestem spikowany. Nie, celownik mi do góry poleciał, jak to jest możliwe w ogóle?
Jo, jo, jo.
Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?
Dawaj na, chodź. Tak jest.
Nie, wylałem się, jak można się tak wylać? Jak można się tak wylać?
<laughs>
Przysięgam, że ty się pewnie kurwa rozgrzałeś 15 tysięcy razy.
Tak. Zagrałeś więcej ode mnie, to się da udowodnić, nie?
<laughs> No pewnie, pewnie.
Zrobiłem...
Ja w ogóle nie jest mój dzień i jeszcze mi każesz wydawać pieniądze na siebie.
No wiedział, czekał, ale ty jesteś
Jak? No i gdzie jesteś?
Czekał, nie?
G, G. A no czekałem, no czekałem.
Ale jakby podsumowując, podsumujmy dwa mecze.
Wcelowany jak coś byłem.
No zmiażdżyłem cię, nie? Jest...
No w pierwszym, a ja ciebie w drugim.
No nie, jakie miazga? Nadal wychodzi, że mam więcej punktów, nie?
No miazga, miazga. No tam musiałeś z 3 rundy ugrać jeszcze, pamiętaj, na cheatach, więc to tak właśnie wygląda. I jeszcze mniejszy ping masz w ogóle o 10 aż. To jest mega dużo.
<laughs> Dobra, do 10, tak? Wszystko. O wszystko do 10.
Do 10 czy do 15?
A zobaczymy, czy będę wygrywał, czy przegrywał. Pozdro. Gdzie jesteś?
Dla mnie?
No znowu ty kampisz, no ty grasz pod słuch!
Ty mnie naprawdę nie słyszałeś? Ale jak no, specjalnie biegłem, specjalnie biegłem. Gdzie jesteś na tym midi?
Tak jest, tak jest, tak jest. Na środku mi dostałem, pozdro. Ej, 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 ej! Tak jest, tak jest.
Nie, nie, co ja gram? Ja gram takie gówno, takie gówno.
No widzisz, na mało nie masz szans ze mną, stary, no.
Ale jak aimowo, jak ja w ogóle nie strzelam aimowo teraz.
Gdzie jesteś?
Strzelam na pałę, nie potrafię w ciebie strzelać, kurwa, w takiego pieska.
<laughs>
Od marketu idę normalnie, ci pikuję na bramę. Dawaj tu, piesku.
O!
Nie, jest 148! No przecież to jest niemożliwe i on mi w skoku daje! W skoku mi daje! Czego ja ci głowę nie mogę strzelić?
<laughs> Ale to jest miazga, stary, no mówiłem, no aimowo, jesteś bez szans,
1 0 1. Żaden nie jest za 106, za 150. Wszystkie za 140. Gdzie jesteś?
No idzie, pozdro.
Ja też biegam ci, kurwa, bo mnie...
<laughs> No nie, o nie. <laughs> Ale to Bliczek czy PayPal, bo nie wiem.
Nie wiem, nic dzisiaj sobie... Chciałem tylko powiedzieć, że nic dzisiaj sobą nie reprezentuję. Przepraszam wszystkich. Szczególnie, kurwa, moją mamę.
<laughs>
No nie mogę, nie mogę.
Dobra, koniec, do sklepu idę.
Nie mogę, nie mogę, nic, nic!
Idę do sklepu. O!
O.
No, czekam na Bliczka, już jestem w sklepie, widzowie, patrzcie.
Tak?
No.
A co masz w sklepie tam ciekawego?
Vandal koronami czekam.
Tak. Masz, a ile to w ogóle kosztuje?
A 80 zł, pozdro.
Ajajaj, no dobrze, no dobrze, dobrze, no. Powiem tak, <laughs> jak będę w sosie, to czekam na rewanż.
A ja czekam na Blika.
Dobrze, już są.
I poczekaj, bo coś nie działa.
To nie działa.
Chyba Valorant się zepsuł.
Jak to?
<laughs> Nie!
No niestety, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, ja...
Nie! Nie!